Siema wszystkim, witam Was serdecznie w sobotnim odcinku. Wybaczcie, kochani, że tak bez wstępu, ale akurat tą lampę tylko z drugiej strony dzisiaj zastępuje mi ta lampa. Ja dzisiaj przygotowałem tutaj takie oto pajączki, a raczej takie pojemniki. I powiem Wam szczerze, że mamy tutaj bardzo fajny miksik. Mamy amblypygę z Wietnamu. Mamy dwa fajne pająki z Indii, które się nazywają Trigmopeus truculentus. Tak właśnie. W sumie jeszcze ich nie było u mnie na kanale, bo po prostu hodowałem je, były maluszkami. Mam tutaj również ładnego podrostka Avicularia sp Peru Purple oraz również podrostka australijskiego pająka właściwego, czyli Holconia murrayensis. Te wszystkie zwierzaczki dostaną dzisiaj nowy dom, ale może zacznijmy od czegoś, co nie jest pająkiem, tylko pajęczakiem, a tak naprawdę to tępo odwłokowcem. Chodzi tutaj o amblypygę z Wietnamu. Ja tą amblypygę mam, słuchajcie, od kiedy? Od stycznia 2019 i ja nie mogę. Była naprawdę malutka. Teraz no również do największych nie należy, ale z drugiej strony urosła u mnie po prostu taką ilość. Tutaj jeszcze świerszcze biegają, bo ostatnio była karmiona, w sensie wczoraj wieczorem. Potem zrobimy sobie jej makro takie jak należy, natomiast chciałbym Wam teraz na wstępie pokazać te obłędnie długie czułki. A w rzeczy samej to są przekształcone odnóża kroczne. Ten pajęczak ma czułki, no jak dla mnie to jest długość z 5 razy długości ciała, więc on po prostu doskonale wie, co się dookoła jego dzieje właśnie za pomocą tych przekształconych odnóży. To stworzenie nigdy w stosunku do mnie agresji nie przejawia, no ale dobra, słuchajcie, wsadźmy go na razie tu, albo może byśmy go z powrotem położyli na korek. One, słuchajcie, do pełni szczęścia potrzebują się gdzieś wcisnąć, nie potrafią skakać, potrafią tylko, jak widzicie, turbo szybko się przemieszczać i to jak najlepiej po prostu, żeby się tylko ukryć, no nie? Także nawet ciężko jest go ściągnąć z ręki, bo on po prostu nie chce zmieniać powierzchni, po której idzie, tylko cały czas będzie się, że tak powiem, kręcił w kółko po tym, po czym chodzi. W każdym razie, jeśli chodzi o amblypygę, to dostanie ona największą tubę, jest dużo wyższa, ale w zasadzie to czemu nie? Ze świeżej dostawy korka mam taki kawałek tuby i ten porost tutaj po prostu dopełnia całości. W takim razie zobaczmy, czy on się tutaj wymiarowo nam zgodzi, czy jednak będzie za mały albo za duży, albo będzie brzydki po prostu. A chyba jest brzydki, moi drodzy. Znalazłem drugą obłędną tubę, sami zobaczcie. Wow! Takie kąski wybrałem. One wylądują na sklepie, ale w styczniu jakby będę ogarniał temat tego typu asortymentu na sklep. Kurde, za wysoka. Patrzcie, jest taka ładna, nie chcę jej niszczyć. Może ta by weszła? O, w sumie całkiem fajny ma kształt, nie? Tylko musielibyśmy sobie ją trochę wkopać. Co myślicie? No będzie pasować. Dobra, w takim razie taka główna kryjówa dla amblypygi jest gotowa. Posypka to wiadomo. Pomyślałem, że możemy tutaj jeszcze położyć w sumie na dno trochę kawałków kory, żeby nasza amblypyga miała wybór. Jak będzie chciała na przykład się wcisnąć pomiędzy korek, a nie do tuby, to też jej damy taką możliwość.
Dobra, słuchajcie. Pojemnik cały w korku jest już gotowy. W sumie fajnie wygląda. Także aplikujemy amblypygę. Moim takim skrytym marzeniem odnośnie amblypyg jest, odkąd zobaczyłem kiedyś w internecie zdjęcie, jak gość w kiblu u siebie zamontował bardzo dużo tub korkowych na ścianie i wpuścił tam osobników i kurczę, powiem wam, że ja mam tutaj kibel na hodowli, który spisałby się wręcz idealnie do tego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tej sztuce raczej nie, bo ja podejrzewam, słuchajcie, że to jest gatunek, który rośnie bardzo malutki. Ale jak kiedyś dorwę dużo albo chociaż parę sztuk jakichś większych amblypyg typu Damon, to na bank zrobimy coś takiego, także oczekujcie. A też przy okazji może jak wam się rzuci w oczy gdzieś oferta, no to dajcie znać, bo po prostu uda nam się ten projekcik zrealizować. No dobra, zobaczyliśmy, jak wygląda amblypyga. To jest ten stworek z Harry'ego Pottera, jak coś, dobrze kojarzycie. No ale dobra, wrzucamy ją do nowego domku. No, schodź, baby. Czy jesteś samcem, czy samicą, nie mam pojęcia. Nie wiem, czym jesteś. Amblypyga jest już w nowym domu, w związku z tym przechodzimy do ptaszników dzisiejszego odcinka. Dwie sztuki Trigmopeus, czyli silnie jadowite ptaszniki pochodzące z Indii. Lubią dużo pajęczynować, lubią dużo kopać, a w związku z tym pojemniki, które dla nich przygotowałem, posłużą im na około wylinkę max 2. Później już przejdą do szkła, jak będziemy wiedzieć jeszcze, jaka jest płeć przy okazji, bo nie patrzyłem. No i dobra, słuchajcie, te pająki potrzebują do pełni szczęścia. Grubą i pokaźną warstwę torfu, który przy okazji dobrze było, żeby był wilgotny, ponieważ one dziko zamieszkują lasy deszczowe w Indiach, w związku z tym potrzebują tej wilgotności stosunkowo wysokiej i ja każdemu z nich po prostu tutaj wkopię taki kawałek korka na samym środku stoku i to powinno pyknąć, żeby one zaskoczyły, że się tak wyrażę, i zaczęły sobie kopać właśnie tam. Ten osobnik ma szczęście, ponieważ dostanie taką mikrotubę korkową. Jeśli chodzi o dodatkową aranżację tych pojemników, nic tu nie robię, słuchajcie, z tego względu, że sami zobaczcie, jak wygląda pojemnik jednego osobnika oraz jak wygląda pojemnik drugiego osobnika. Po prostu morał mojej konkluzji jest taki, że i tak nie będzie widać powierzchni podłoża, w związku z tym nie jest za bardzo istotne, czy my to czymś przyzdobimy, czy nie. Czy są szybkie? Tak. A czy są skoczne? Kurde, nie wiem, bo ja w ogóle z tym rodzajem mam do czynienia tylko i wyłącznie na podstawie tych dwóch sztuk, które siedziały całe życie w pojemniczku i po prostu nie znam za bardzo ich behawioru. O, patrzcie, jaki ładny brązowy. Dobra, jak on wyjdzie ze swojego terytorium, to wtedy może zacząć biegać, ale no patrzcie tylko. Nie chcę nic mówić, ale poszło książkowo. W takim razie przykryjmy tą sztukę. Zaraz oczywiście makro wrzucimy, ale zanim wrzucimy makro, to wrzucimy jeszcze drugą sztukę do nowego pojemnika. Kurde, tego będzie ciężej wygonić, bo tamtego zepchnąłem, a temu już trzeba rozwalić cały domek. A jak wiemy, pająkom się zazwyczaj taki rodzaj operacji nie za bardzo podoba. Niesamowita ilość pajęczyny. O, dobra, słuchajcie. W takim razie jest szansa, że go przepchniemy teraz.
No, przełaź. Patrzcie, ten jest o wylinkę większy. W ramach eksperymentu możemy go szturchnąć liściem bambusa. Zobaczymy, jaka będzie reakcja pająka. Bo wiecie, jak się szturcha pensetą, to pająk wyczuwa, że to nie jest nic naturalnego, no bo penseta jest metalowa i zimna, no nie? Także jak coś, to warto szturchać takimi elementami wystroju, które są po prostu bardziej neutralne. Dobra, moi drodzy, lecimy do awikularii. A co mi tam? Jeśli chodzi o pojemnik dla naszej awikularii, to ja chętnie bym tutaj wrzucił szczepkę jakiejś trzykrotki, ale akurat mi się skończyły wszystkie, więc musimy się posłużyć zwykłą sztuczną roślinką, ponieważ jak wiemy, no awikularie, no można śmiało zaryzykować stwierdzeniem, że 95%, 99% swojego czasu spędzają w wyższych partiach pojemnika, więc postaram się umieścić tak tą roślinkę, żeby ona pomogła awikularii stworzyć sobie swoje gniazdo. No dokładnie, tylko zobaczcie, o to właśnie chodzi. Jeśli chodzi o naszą ślicznotkę, to zamieszkuje sobie ona taki oto pojemnik. Ostatnio podniszczyła gniazdo, więc to idealny moment, żeby ją przeprowadzić. Dobra, no, widzę tutaj jakieś wylinki stare, ale nie wylinki nas interesują, tylko sama awikularia, która jest w stadium chyba L5, tak mi się wydaje. Sam pajączek w resztkach swojego oprzędu prezentuje się tak. Bardzo ładny ma ornamencik na odboku, ale to jest takie młodzieńcze ubarwienie awikularii. W sensie, no tak, jak jest L5, to już jest w zasadzie przejściowe ubarwienie. Z młodymi awikulariami jest ten problem, że ludzie często je przesuszają. One potrzebują dużej wilgotności, ale również przy zachowaniu dużego, że tak powiem, przewiewu powietrza. I to jest podstawowy problem, że ludzie na przykład nie przesuszą jej, bo bardzo dbają o nie i chcą po prostu jak najlepiej i nie zapominają. No to drugim problemem właśnie jest to, że przy wysokiej wilgotności musimy zachować po prostu dużą wentylację, no i z racji, że awikularie siedzą na samej górze, no to po prostu polecam mocno podziurkować samo wieczko. No i oczywiście na dole dziurki pojemnika też powinny być, żeby zachować odpowiednią cyrkulację powietrza. Jeśli awikularia będzie miała wilgotno, ale przewiewnie, to nie powinna Wam umrzeć. A ogólnie awikularie mają to do siebie, że takie L1, L3 padają i nawet jak Wam padnie, to nie przejmujcie się, to się zdarza często i u wielu osób, więc nie ma się co spinać. No ale dobra, wrzucamy tego pyrtka do nowego terrarium. Możemy Cię w sumie przepchnąć. No i proszę bardzo. No ale dobra, pająk jest w nowym domku. Na kolejnej aktualizacji zobaczymy, co się zmieniło w tej tubie. Bo jak widać, pole do popisu pająk ma niemałe. Dół pojemnika jest trochę biedny, ale nie przejmujemy się tym. No brakuje tam tylko trzykrotki, ale to nic. Najważniejsze, że pająk u góry ma tak, jak powinien mieć. A teraz przechodzimy do ostatniego pająka na dziś. Generalnie Holconia murrayensis to jest pająk chyba najmniej potrzebujący do szczęścia ze wszystkich, które znam, ponieważ poza pojemnikiem, fakt oczywisty, i suchym torfem, mniej już oczywisty fakt, Pająkowi wypadałoby dać trochę takich włókienek i w zasadzie tyle, ponieważ jest to pająk właściwy pochodzący z Australii, z suchych rejonów Australii, który nie pobiera w ogóle wody z otoczenia, że tak powiem, a jedynie z pokarmu. W związku z tym teoretycznie pająka nie da się przesuszyć, ale w praktyce powiem Wam, że jak mamy takie L1 czy L2 i to pobiera wodę tylko z pokarmu, to raz w tygodniu może okazać się po prostu za rzadko i wtedy one mogą nam paść, więc młode polecam karmić raz na 2-3 dni, a im większy pająk, tym możemy go rzadziej karmić. Mój osobnik jest tutaj, wygląda tak. Sprawdźmy w takim razie, jak się będzie zachowywał przy przenoszeniu. Skoczny, szybki, będzie wielki, ponad 20 cm w rozstawie, ale najważniejsze jest to, że pająk jest słabo jadowity, nie ma się co przejmować. Dodatkowo też nie wykazuje agresji w stosunku do człowieka, więc w ogóle luksusik. Proszę bardzo, moja droga. No a wiecie, o co chodzi? Że z pająkami właściwymi jest też tak, że jeśli będziemy je trzymać w małych pojemnikach, to one nie osiągną pełni swoich możliwości rozmiarowych, więc stwierdziłem, że nie będę czekał na kolejną wylinkę, aż pająk ją przejdzie tu, tylko niech już ma po prostu więcej miejsca na kolejnych właśnie, no podejrzewam, że tak z 3-4 wylinki. Nie no dobra, przegiąłem, zdecydowanie przegiąłem. Myślę, że jeśli ten pająk teraz zacznie naprawdę ogromne przyrosty osiągać, a tak pewnie będzie, to myślę, że pojemnik starczy jej na wylinkę lub dwie. Czas pokaże, jedno jest pewne, jedną wylinkę może w tym pojemniku przejść. No i tak naprawdę, moi drodzy, dotrwaliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że zostawicie łapeczkę w górę, że klikniecie suba i dzwoneczek dodatkowo. No i oczywiście, że podzielicie się w komentarzu swoimi przemyśleniami na temat dzisiejszego odcinka. To tyle, moi drodzy. Wiem, że obiecałem Wam, że tarantule wlecą na sklep w piątek, ale okazało się to nie takie proste, jak myślałem i muszę jeszcze zaktualizować sobie kody PKD w firmie. Ło, jak uciekła skubana. No w każdym razie przyszły tydzień zapowiada mi się odrobinę luźniejszy, więc myślę, że nadrobię temat. Tutaj macie dowód, słuchajcie, że się przeprowadzam, bo mam jeszcze farbę na rękach. Dwie przeprowadzki w miesiąc, słuchajcie. To jest mój osobisty rekord życia. Trochę umieram, ale to nic, bo w perspektywie, moi drodzy, szykują się naprawdę wypasione odcinki, w tym odcinki specjalowe i to nie na kontynencie europejskim, więc naprawdę będzie spoko. Tym bardziej również zachęcam do subskrypcji kanału. No ale dobra, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Ja Wam życzę miłego weekendu, niech zleci możliwie wolno, a my widzimy się już w środę. No chyba że uda mi się ten bonusowy film z tarantulami wypuścić, no to wcześniej. Trzymajcie się na razie i hej!